Witam was, kochani, w mojej kuchni. Ja mam zaś dzisiaj dla was ciasto, pyszne ciasto. Jest to ciasto z budyniem, jest to ciasto z kruszonką i jest to ciasto bez jajka. Tak. Kochani, zapraszam was do obejrzenia filmu i oczywiście wszystkie składniki i opis pod filmem. I kochani, zaczynamy od budyniu, bo budyń musimy ugotować i oczywiście lekko wychłodzić. E, dlatego zaczynamy od budyniu. Będziemy potrzebować czterysta mililitrów mleka, jedno opakowanie budyniu, dwie łyżki cukru i z tych składników trzech ugotujemy budyn normalny. Budyn jest bez cukru. E, potem jak się trochę wychłodzi, domy do tego kubeczek szmandu. Szmand to jest taką, taką richtig gęstą śmietana. Możecie dać creme fraiche. E, dwie trzecie mleka zagotujemy. Do reszty domy mleko z cukrem zagotujemy. Położę na piec, włączam. I w tym czasie możemy dużo zrobić. Do reszty mleka dam ten budyń. Budyn waniliowy, możecie wziąć śmietankowy, jaki tam lubicie. E, będziemy jeszcze podawać czereśnie, około siedemset pięćdziesiąt gramów, ale to na końcu. I oczywiście wszystkie składniki w opisie. E, teraz ten budyń wymieszamy z tym mlekiem. Odstawię krótko na bok, zanim się to mleko ugotuje, a wykorzystując ten czas, zrobimy sobie ciasto. Do ciasta będziemy potrzebować, ciasto jest bez jajka, sześćset gramów mąki, sto czterdzieści gramów cukru, trzysta gramów serka, taki z wiaderka drobno zmielony, zawsze co używał do serników, w Niemcach to jest kwark, trzy łyżeczki cukru wanilinowego, trzy albo cztery, trzy łyżeczki płaskie proszku do pieczenia, szczypta soli, dwanaście łyżek mleka i dwanaście łyżek oleju. Olej rzepakowy tu miałam. I z tych wszystkich składników zrobimy ciasto. Zagnieciemy ładne ciasto. Mleko mi się jeszcze gotuje. Teraz te wszystkie składniki połączymy. Wsypia się do miska ten ser. Ser e, w Niemcach właśnie to się nazywał Speisequark, bo dużo osób się mnie pyta, co mieszka w Niemcach. Ten kwark zawsze używał do serników na zimno. Często na zimno, e, znaczy często go używał do tych serników e, i do serników takich e, pieczonych. Te składniki pomieszam na razie łyżką i potem zaraz za chwilę będziemy zagniatać ręką, ale tym tu mi się to mleko zaczyna gotować. Także przejdziemy teraz do mleka, do mleka, do budyniu. E, ten wymieszany budyń z mlekiem wlejemy do gotującego się mleka. Będziemy to energicznie mieszać, aż powstanie budyń. Tu mi się piec wyłączył. Czy go sama wyłączyła? Nie wiem dokładnie. No, tak długo gotować, e, mieszać, aż będzie gęsty budyń, aż się budyń zrobi. Z ciasta zrobimy fajne, elastyczne ciasto. Jak widzicie, ciasto jest bez jajka.
W razie jakby się za bardzo kleiło, um, posypcie troszeczkę mąku, nie za dużo. Tu mam taką standardową blaszkę, co wejdzie do piekarnika, to jest taką chyba, e, ta blaszka tych rozmiarów nie wie, ale piekarnik zawsze jest na sześćdziesiąt centymetrów, taki standardowy piekarnik, no. Um, te ciasto teraz rozprowadza na tej blaszce wyłożone papierem do pieczenia. E, ciasto takie jakby struktura mogłaby troszkę, e, powiedzmy, zmęczone e, ciasto drożdżowe, ale musicie fajnie się z tym, e, musicie popracować z tym i fajnie to rozprowadzić na ta blaszka. Tu mam teraz ten budyń, jeszcze trochę za gorący i tu właśnie mu te czereśnie. Film był oczywiście nagrywany już miesiąc temu, ale jakoś e, nie miałam ochoty, nie miałam siły w ogóle nagrywać filmu, przycinać filmów, dlatego myślę, że chyba gdzieś tam znajdziecie jeszcze świeże czereśnie, a jak nie, to możecie wziąć um, z słoika, y, dobrze odcedzić, tak żeby nie, żeby nie były za mokre. siedemset pięćdziesiąt gramów tu miałam tych wiśni, nie, nie wiśni, czereśnie. Oczywiście chyba mogą być inne owoce, ale mi się wydaje wiśnie, to znaczy czereśnie będą odpowiednie. Um, tu się wydrąża te pestki, niestety nie miałam takiego odpowiedniego gadżetu do pestek. E, kiedyś zrobiłam na butelce, ale teraz nie miałam właśnie takiej butelki z tym dzióbkiem. Zrobiłam sobie taką słomką, taką plastikową rurką. E, do tego budyniu, ten budyń jeszcze był ciepły, e, dała ten e, schmand, dobrze to wymieszała i teraz to rozprowadzimy na cieście. Tu można już piekarnik włączyć na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół. Kto ma tylko termoobieg sto sześćdziesiąt stopni. Ten budyń rozprowadzimy na tym cieście. Na tym budyniu rozprowadzimy te czereśnie. Dobre, oczywiście też będą inne owoce, takie śliwkowate powiedzmy. I teraz sobie zrobimy posypka, kruszonka, pięćset gramów mąki, dwieście gramów cukru, dwieście pięćdziesiąt gramów masła. Masło tu miałam roztopione, wychłodzone, jedna paczuszka cukru wanilinowego, to będzie tak gdzieś półtorej łyżeczki i cymt według uznania, to tu miała tak gdzieś około jednej płaskiej łyżeczki. Teraz te wszystkie składniki połączę. Oczywiście jak moja kruszonka będzie taką kruchą, taką drobniutką, jak lubicie taką grubszą kruszonkę, tak jak tu na kołowcach zawsze je, to dajcie normalne zimne masło do tego, albo ciepłe masło, no ciepłe, miękkie masło, nieroztopione i wtedy wo się zrobi, no, fajną taką kruszonkę będziecie mieć taką, wiecie, taką grubszą, wtedy bo się to chyba będzie troszkę lepiej kleić. Um, teraz ta kruszonkę rozprowadzam na tych czereśniach.
Szybciej się w sumie zagnia to te ciasto z tym roztopionym masłem. No ale jak kto woli. Um, I jak ta kruszonka będzie rozprowadzoną, to my do, do piekarnika na sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni, góra dół na pięćdziesiąt minut i potem po tym upieczeniu dobrze wychłodzić. U mnie ciasto na wieczór, trzy godziny się e, chłodziło. Um, ja tu spróbuję na razie bez cukru pudru, bez lukru. Bo nie wiedziałam, czy zrobić, czy nie, ale potem się zdecydowała, cukru pudru nie chcę, bo to takie troszkę, wiecie, nudnawe, możecie cukry pudry posypać. Ja się zdecydowała na lukier um, cytrynowy. Tu miała około trzysta gramów, czy nawet to było sto dwadzieścia pięć gramów cukru pudru, ale zużyła więcej, bo musiałam jeszcze potem dorobić. Um, dała do tego sok z połowy cytryny, niecały, tak w sumie dwie łyżki, dała dwie, trzy łyżki, w zależności jaki chcecie mieć ten lukier, czy taki bardzo gęsty, biały, intensywny biały, biały, to możecie dać mniej cukru. Um, tu było za dużo wody, znaczy za, za dużo tego soku, według mnie, jak dla mnie, dała jeszcze dwie łyżki cukru pudru, żeby ten lukier był taki fajny, gęsty i biały. Tu rozprowadziłam po tym cieście. Wystygło, wystygł ten cukier. Jak tu widzicie, trochę mi mało tego cukru pudru, mi to zawsze tam mało tego lukru, dlatego potem jeszcze dorobiłam trochę i udekorowałam te ciasto. Ciasto pokroiłam, zaniosłam do pracy. Bardzo pyszne było. I moje ostatnie zdania teraz.
No, ciasto było dobre, smakowało wszystkim. Oczywiście do roboty zaniosłam też większość. Um, wszystkim smakowało. Um, to, że to ciasto bez jajka było, ten spód nie taki pulchniutki, no tak smakuje, smakuje tak jakby, jakby to powiedzieć, jest taki bardziej troszkę zbity, ale jest bardzo pyszny, jest pyszny też, no. Także nie możecie tu porównywać um, ciasta z jajkiem, bo tu one są bardziej pulchniejsze, a te ciasta robione bez jajka takie bardziej, on takie bardziej trochę kruche je. Nie kruche, no takie, no nie wiem, nie wiem jakby to wytłumaczyć, no. Ale w każdym bądź razie dobrze, dobre. Musicie wypróbować i wtedy sami stwierdzicie, jak ono smakuje, no. Dobra, kochani, um, także to by było na tyle. Ja podziękuję za obejrzenie, za wszystkie komentarze, za to, żeście ze mną są cały czas. E, życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!